Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zacząć inwestowanie od zera i stworzyć swój pierwszy portfel inwestycyjny w najprostszy możliwy sposób. Podzielę się tym, czego sam nie wiedziałem zaczynając i tym, jakich błędów po drodze można uniknąć. Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z inwestowaniem, to warto zajrzeć do moich poprzednich materiałów, w których tłumaczę różne rzeczy, bo w innym wypadku pewnych części tego filmu możesz nie zrozumieć. Ale nawet jeśli ich nie zrozumiesz, to sam przekaz tego filmu jako całość i tak jest wart obejrzenia, nawet jeśli nie masz kompletnie o niczym pojęcia. Ale jeżeli cokolwiek się okaże niezrozumiałe, to zawsze możesz napisać komentarz albo właśnie wrócić do poprzednich materiałów i tam poszukać odpowiedzi. Pamiętajcie, że to, co usłyszycie w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Czym jest portfel inwestycyjny? Portfel inwestycyjny to nic innego jak to, w co inwestujesz. Sama nazwa mogłaby sugerować, że to coś bardzo skomplikowanego, wymyślnego i być może spodziewasz się, że w tym filmie pokażę Ci jakiś super skomplikowany portfel, który sprawdza się w każdej sytuacji, pasuje do każdego i zawsze wygrywa z rynkiem. Absolutnie nie. Portfelem może być coś bardzo prostego, składającego się dosłownie z jednego aktywa. Na przykład całym Twoim portfelem może być S and P pięćset i nic więcej. Może to też być skomplikowana struktura zawierająca akcje, obligacje, nieruchomości czy kryptowaluty, ale pamiętaj to, co powiedziałem, że bardziej skomplikowany portfel nie zawsze oznacza lepszy. Te prostsze strategie często okazują się dużo bardziej efektywne. Dziś wiele osób, szczególnie w internecie, szczególnie na YouTubie, na Twitterze, Instagramie, pokazuje, że inwestowanie jest takie super i że tu się tylko zarabia i w dodatku robi się to bardzo szybko. Natomiast rzeczywistość mówi, że zarabia się, szczególnie na początku, dość mało i trzeba być bardzo cierpliwym. Jeśli jednak nic nie zrobisz, to czas tak czy siak upłynie. Za dziesięć lat tak czy siak będę miał trzydzieści i mogę do tego czasu nie zrobić nic, ale potem będę pluł sobie w brodę, że nie kupiłem tego bitcoina, jak był po pięćdziesiąt czy sto tysięcy, bo wtedy będzie po milion, i że nie kupiłem tego S and P pięćset po pięć sześć tysięcy, bo wtedy będzie po dwanaście. W takim razie od czego zacząć? Najlepiej spojrzeć na to, co robią lepsi od nas. Tak jak w każdej innej dziedzinie wypadałoby uczyć się od lepszych, po to, żeby ten czas uczenia się był krótszy. Jedną z takich osób jest Warren Buffett, który od ponad sześćdziesięciu lat z powodzeniem buduje swoje imperium. To jeden z najbogatszych człowieków na świe-, człowieków. <laughs> To jeden z najbogatszych ludzi na świecie, a jego podejście do inwestowania jest jednocześnie bardzo proste i bardzo skuteczne. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku wygenerował średni zwrot na poziomie dwudziestu procent każdego roku.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
No ale hej, co to jest dwadzieścia procent? Po dziś dzień, kiedy policzymy procent składany, wychodzi ponad cztery miliony procent. Innymi słowy, z każdych zainwestowanych dwudziestu pięciu dolarów zrobił się milion dolarów. Buffett od lat powtarza w kółko jedno i to samo aż do znudzenia, że długoterminowe inwestowanie w fundusze indeksowe będzie najlepszą strategią dla większości osób. Jego zdaniem wielu inwestorów popełnia błąd, myśląc, że inwestowanie musi być skomplikowane, czyli to, co mówiłem na początku. Teraz przejdziemy do takich zasad, takich trzonów budowania dobrego portfela. I tak naprawdę można powiedzieć o trzech zasadach. Po pierwsze, trzeba wybrać odpowiednie konto inwestycyjne. Po drugie, zainwestować w dość zdywersyfikowane aktywa. I po trzecie, pozostać konsekwentnym przez długi czas. Każdy z tych punktów omówię teraz bardziej szczegółowo. Pierwsza rzecz, wybór odpowiedniego konta. Jeżeli inwestujesz w długim terminie, to warto skorzystać z tych kont, które pozwalają Ci nie płacić podatków.
To mi się podoba.
W Polsce do tego celu służą I K E i I K Z E. To są konta, które pozwalają inwestować bez podatku od zysków kapitałowych. Taki szczegółowy i konkretny poradnik znajdziesz tutaj, nie będę się teraz rozwodził. W dużym skrócie może to oznaczać duże oszczędności w długiej perspektywie. Z tych kont zawsze warto jest korzystać. Natomiast możesz mieć w planach inwestycje na większe kwoty niż wynoszą roczne limity dla tych kont, bo musisz pamiętać, że I K E i I K Z E mają roczne limity wpłat. No i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby inwestować poza nimi. Kupując na przykład akumulujące E T F-y, podatek zapłacisz i tak dopiero kiedy jest sprzedaż.
O.
Jeśli jeszcze nie masz takiego konta, to warto je założyć i możesz to zrobić na X T B. X T B jest partnerem tego kanału. Jest to polski broker, u którego kupisz akcje i E T F-y bez żadnych prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. Proces zakładania konta jest naprawdę prosty i intuicyjny, ale gdybyś nie wiedział dokładnie, jak to zrobić lub chcesz zobaczyć poradnik, no to odsyłam Cię do tego materiału albo do linku w opisie. Tymczasem przechodzimy do kroku drugiego, najważniejszego tak właściwie. Wybór odpowiednich aktywów. E T F-y śledzące indeksy takie jak S and P pięćset, jak M S C I World, jak M S C I Emerging Markets to jedno z najprostszych i najbardziej efektywnych narzędzi. No bo zamiast próbować przewidzieć, które pojedyncze spółki przyniosą największe zyski, fundusze odwzorowują cały rynek. Biorą indeks i naśladują jego ruchy. Dzięki czemu korzystają z tego, że indeksy rosną w długim terminie.
Na pewno, na pewno.
Takie najprostsze przykłady to chociażby S and P pięćset, obejmujące pięćset największych firm w U S A i średnia roczna stopa zwrotu, czyli ten procent, o ile średnio rośnie S and P pięćset, to przez ostatnie pięćdziesiąt lat jakieś dziesięć procent rocznie. Kolejny przykład, również bardzo znany, F T S E All World, czyli E T F, który daje Ci ekspozycję na kilka tysięcy firm z całego świata.
Dlaczego
Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi?
wybieranie pojedynczych akcji jest ryzykowne i dla większości osób nie będzie miało sensu? Próba pokonania rynku przez wybór pojedynczych spółek wydaje się kusząca, bo jeśli naprawdę trafisz dobrą spółkę, taką jak Elektroteam kilka lat temu, czy taką jak Nvidia kilka lat temu, to możesz bardzo, bardzo dużo zarobić i wygrać z rynkiem o nawet kilkaset procent. Jednak dane, statystyki mówią wprost. Około dziewięćdziesiąt procent funduszy zarządzanych przez profesjonalistów nie wygrywa z wynikami indeksów.
Co za przypadek.
I musisz też pamiętać, że mało które spółki nadają się do inwestowania długoterminowego. Większość z nich ma swój dobry okres, a potem po prostu upada. I tak dla przykładu Kodak kiedyś dominował rynek fotografii, ale nie dostosował się do ery cyfrowej i ostatecznie widzicie, jak wygląda wykres. To samo Nokia. W dwa tysiące siódmym roku była największym producentem telefonów na świecie, ale nie nadążyła za rozwojem i Apple oraz Samsung zmiotło Nokię z rynku. To po prostu pokazuje, że jeżeli chcesz inwestować przez dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, to naprawdę ciężko będzie znaleźć pojedyncze spółki, które radzą sobie dobrze przez całe dekady. Do takiego portfela warto też dodać obligacje skarbowe. One zabezpieczą go przed wahaniami rynku, co w długim terminie może się okazać bardzo dobrym wyborem, bo będą takim elementem, który generuje z góry ustalony zysk i nie straci na wartości. Przynajmniej mówimy o polskich obligacjach skarbowych. O ile Skarb Państwa nie zbankrutuje, no to będą wypłacać ten procent.
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Jeśli rynek akcji spadnie, to możemy się cieszyć, że nie tylko nie tracimy, ale wciąż robimy jakiś procent, no bo mamy obligacje, a kiedy rynek będzie rósł, to po prostu zarobimy nieco mniej. Wciąż zysk to zysk. Ja sam osobiście dodałbym jeszcze jeden element do takiego portfolio. Wiele zależy od tego, jakim typem inwestora czy osoby jesteś. Ja jestem osobą, która musi mieć się czym zająć i w takim inwestowaniu raczej nie zdzierżyłbym kupowania nudnych E T F-ów i obligacji w kółko i w kółko. No i co robię w takiej sytuacji? Przeznaczam niewielką część portfela na ryzykowne i zmienne aktywa.
All on black.
Po to, żeby mieć taki swój inwestycyjny plac zabaw, dzięki któremu nie będzie mnie kusiło ruszanie tych bezpiecznych aktywów, tych filarów mojego portfela. Jakbym podzielił procentowo taki portfel? Podzieliłbym go siedemdziesiąt procent E T F-y, trzydzieści procent obligacje, Lub siedemdziesiąt E T F-y, dwadzieścia pięć obligacje i pięć te ryzykowne aktywa. Nie uwzględniam tutaj nieruchomości, ponieważ sam nie posiadam i trudno byłoby nieruchomości uwzględnić tutaj procentowo, szczególnie kiedy ktoś ma dostęp do mniejszego kapitału, bo czasem całą twoją inwestycją może być jakaś nieruchomość pod wynajem. No i wtedy co? No, mamy po prostu sto procent portfolio to nieruchomości. Im bardziej przechylimy rozkład w stronę obligacji, czyli będziemy schodzić na przykład do sześćdziesiąt czterdzieści, tym stabilniejszy będzie portfel, ale tym samym też będzie generował mniejsze zwroty. I osobiście nie schodziłbym z E T F-ami poniżej pięćdziesięciu procent. To znaczy nie schodziłbym do momentu, w którym obligacje stanowią większą część portfela niż E T F-y, bo w długim terminie E T F-y pokonują obligacje skarbowe. Trzecia ważna rzecz. Podejście długoterminowe. Inwestowanie jest grą długoterminową, to nie jest szybki, łatwy zarobek. Jasne, ktoś mógł kupić Nvidię w dwudziestym trzecim i dwa lata później mieć cztery razy tyle pieniędzy. Jeśli to zrobił, gratuluję, ale czy uda Ci się to powtórzyć przez następne pięćdziesiąt lat na kolejnych spółkach, które będą miały potencjał? No właśnie, może być ciężko. Pamiętaj, że kiedy wychodzisz na minus, na przykład Twoja inwestycja straci pięćdziesiąt procent, to musisz odrobić razy dwa, żeby wrócić do punktu wyjścia. Jeżeli stracisz osiemdziesiąt procent na swojej inwestycji, to musisz odrobić razy pięć, żeby wrócić do tego miejsca, w którym byłeś. Jeśli będziesz trzymać się tej nudnej strategii, tego kupowania regularnie w kółko tych samych E T F-ów, obligacji, w kółko, w kółko, w kółko, to wtedy mimo wszystko masz duże szanse na sukces. I największym błędem inwestorów jest panika i sprzedawanie na dołkach. I jeśli mamy podejście krótkoterminowe, to te dołki będą bardzo stresujące. Będziemy bardzo się bali tych spadków. A kiedy mamy podejście długoterminowe, to wręcz dojdziemy do momentu, w którym cieszymy się, że coś spadło o piętnaście, dwadzieścia czy dwadzieścia pięć procent, bo to coś, co widujemy raz na kilka, kilkanaście lat i jest gigantyczną promocją. No to teraz tak step by step, jak wziąć się za inwestowanie? Po pierwsze musisz otworzyć sobie rachunek maklerski. Jeżeli szukasz brokera, który przy małych kwotach jest najbardziej opłacalny i posiada również I K E, to zachęcam Cię do założenia konta w X T B. Link znajduje się w opisie. Wybierz sobie od jednego do trzech E T F-ów śledzących indeksy. Nic więcej, tak jak mówiłem na początku, zbędne komplikowanie nie ma sensu. Poradnik o tym, jak dobrze wybrać E T F-y, znajdziesz tutaj. Następnie wybierz odpowiednie obligacje skarbowe. Jeśli tego potrzebujesz, przeznacz te trzy do pięciu procent na takie ryzykowne zagrywki. Kolejny krok, regularnie wpłacaj pieniądze. Może to być procent wypłaty, może to być jakaś stała kwota. Ostatnia rzecz, trzymaj inwestycje przez długi czas.
Im dłużej, tym większa szansa na dobre wyniki. Wszystko wiąże się z ryzykiem. Zawsze możesz stracić swoje pieniądze, ale im dłużej inwestujesz, tym większe szanse na zyski. Najważniejsze, nie tracić po drodze. Lepiej zarobić mniej niż tracić. To, co mówiłem przed chwilą. Spadek o osiemdziesiąt procent trzeba odrobić pięciokrotnym wzrostem. Chociaż czasami duża strata też może być cenną lekcją. I niektórzy takiej lekcji potrzebują. Ja również jej potrzebowałem i dostałem w drugim kwartale dwadzieścia cztery, kiedy to rynek krypto zadurkował, a ja uradowany siedziałem w altcoinach. Co prawda może nie jakąś gigantyczną kwotą, ale jednak. Koniec końców wyszły na plus. Ale te pół roku od kwietnia do października nigdy więcej. I to by było na tyle. Jeśli ten film Ci się przydał, jeśli się spodobał, zostaw tu łapkę, subskrypcję, komentarz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.